Trzecia stylizacja. Będziemy odkrywać twoje świetne nogi.
Wow.
To jest sukienka z naszych zakupów.
No faktycznie.
Do tego ci daję taką skórzaną kamizelkę. I mam jeszcze buty. Takie. Motocyklowe, mocne. No i jest goła noga.
Wow. Gdzie byście się chowały całe życie?
Nie pokazywałaś ich wcześniej?
Pokazywałam, ale wiesz co, myślę, że nie zwracałam na nie takiej uwagi. Mówię, nogi jak nogi, każdy ma, nie? Ja nie wiedziałam, że mam takie biodra.
No masz super biodra, a jeszcze ta sukienka je podkreśla, bo zobacz, ta sukienka ma takie coś tutaj, takie troczki.
Mhm.
Można to dowolnie regulować, można sobie skrócić trochę tą sukienkę, można tutaj wydłużyć.
Super.
To drapowanie w tym miejscu biodra powoduje, że one się wydają ładne, takie kształtne, okrągłe. To dodaje bardzo kobiecości.
Mhm.
Ta sukienka też ci ładnie podkreśla talię i biust.
To jest chyba to, czego w sobie nie widziałam przez lata.
Łatwo odmienić tę stylizację, żeby była bardziej taka już ugrzeczniona. Weź na chwilę ściągnij tą kamizelkę.
No to ciekawe, ciekawa jestem.
To jest sweter w mocnym kolorze. Dzisiaj tak z zielonego cię trochę testuję.
Lubię zieleń.
No to dobrze. No i to już jest inna odsłona tej sukienki.
Kurde, mega.
I pupa ładnie wygląda i wszystko, ale zobacz, tak samo sprawdzi się to dobrze z tą kamizelką. Zielony, tutaj mamy ten fioletowy, to się nam ładnie odcina z tymi czarnymi, długimi klapami.
Mhm, jasne.
Ta kamizelka jest równa długością z twoją sukienką, co też nam optycznie wydłuża sylwetkę. W ogóle tak czuję, że to do ciebie pasuje.
Tak, ja się w tym mega pewnie czuję.
Jeszcze mam pomysł na kolejną odsłonę tej sukienki.
Okej.
To zdejmuj to. Zobacz, mam taką marynarkę.
Wow, a to mi się bardzo podoba.
No i zobacz, jak się zrobiło elegancko, tak czyściutko.
Wow. Powiem ci, mega mi się to podoba.
Jeszcze buty musimy zmienić. Dawaj białe kozaczki.
Białe kozaki. Nie zobaczyłam.
Od kilku sezonów jakby białe kozaczki są bardzo modne. I moja droga, wyglądasz bardzo elegancko.
Ja w nich wychodzę stąd. <laughs> Nie, szczerze, mega, mega mi się to podoba.
Widzisz? To jeszcze torebkę potrzebujesz.
Aha.
I proszę bardzo.
Wow, fajne, powiem ci. O kurde.
Poszłabyś tak do pracy?
Spokojnie.
Pokazałam ci, jak z jednej sukienki zrobić tak naprawdę trzy stylizacje.
Zgadza się.
Moja trzecia propozycja to obcisła sukienka tuba. Sprawdzi się zarówno w rockowej, jak i w formalnej odsłonie. Jedna sukienka, a tyle możliwości.